Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Z tej strony Patryk Rojo Rojewski. Zanim przejdziemy do standardowej formy copiątkowych inforojek, małe przypomnienie, coś w tym stylu, co było mm, ostatnio pod kątem pierwszej edycji konkursu SAPPHIRE Rozgrywka. Teraz jeśli chodzi o SAPPHIRE Rozgrywka dwa kropka zero, znów przypominam, że konkurs trwa i dalej można nadsyłać swoje filmy. O co dokładnie chodzi, jaki jest regulamin, jakie są wytyczne, jakie są nagrody. Oczywiście macie w opisie dzisiejszego materiału. Jednak przypomnę Wam harmonogram. Po prostu harmonogram, byście mieli wszystko jak na tacy, klarownie. Cztery tygodnie pierwszego etapu konkursu i tak jak wcześniej wspomniałem, on już trwa, to jest etap publikacji filmów od piętnastego do piętnastego lipca do dwunastego sierpnia. Także zostało jeszcze kilka dni. Potem standardowo będzie tydzień przerwy między pierwszym a drugim etapem, który będzie polegał na selekcji filmów przez vlogerów, czyli przeze mnie, Huśka i Tivolta. Ten okres będzie dotyczył od trzynastego sierpnia do osiemnastego sierpnia. I potem jeden tydzień drugiego etapu konkursu, czyli głosowanie od dziewiętnastego sierpnia do dwudziestego piątego sierpnia. Ogłoszenie wyników dwudziestego szóstego. Po prostu chciałem Wam przypomnieć, żeby potem nie było płaczu, że ja nie wiedziałem, ja nie wiedziałam. Husiek i Tivolt zrobili to już kilka dni temu, teraz pora na moją kolej. Także kochani, jeszcze raz konkurs SAPPHIRE Rozgrywka dwa kropka zero. Wszelkie info, opis, linki w opisie dzisiejszego filmu. A teraz przechodzimy do standardowego wydania Inforek. Zapraszam serdecznie. Także kochani, standardowo myślę, że rozpoczniemy sobie na spokojnie od H T R-u, charytatywnej tarczy Roja, i tutaj promocja dwóch akcji z malutkim przypomnieniem, jeśli chodzi o właśnie tą, którą widzimy teraz na ekranie, mianowicie turniej League of Legends czas em, zacząć, czyli powolutku, powolutku e, inicjatywa Gram charytatywnie e, Y T e, nabiera rumieńców, zaczyna jakoś prosperować, a przypominam, że jest to inicjatywa, mm, której jestem patronem, tak samo jak Gimper i chyba, jeśli się nie mylę, em, Husiek. Także znów gramy, pomagając najbardziej potrzebującym, także zapra- zapraszam znów do zapoznania się z tym materiałem, z kanałem, ze stroną główną. Wszystko macie tutaj w temacie tego e, użytkownika. Także bardzo fajnie, cieszę się, że tak powolutku zaczyna to fajnie wyglądać. Następnie od pomocy dla ludzi przechodzimy do pomocy dla zwierzaków, albowiem one też em, zasługują na to, żeby zwrócić się z pomocną dłonią w ich stronę. Mianowicie, <clears throat> przepraszam, mm, Pomoc dla owczarka niemieckiego Hektora. O co dokładnie chodzi, co się stało, ile jest potrzebnych pieniążków, jak je zbierać, jak można pomóc. Oczywiście, jak wszystko inne, aktualne, przeszłe i przyszłe macie w ramach linków w opisie dzisiejszego filmu. I zanim przejdziemy sobie do dalszej części programu, żebym nie zapomniał, zapomniał kilka takich e, tipów. Mianowicie jeśli chodzi o paintball z Rojem, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent odbędzie się on w Łodzi w ostatni weekend września. Filmik informacyjny nagram wcześniej, by poszedł on na autoodtwarzanie e, w okresie, kiedy będę e, w Stanach z rokiem i nie tylko, byście mieli odpowiednio dużo czasu, by zdecydować się na kolejną dziewiątą już, kochani, edycję rozkosznego smarowania się farbą. Następnie jestem w trakcie rozmowy z jednym z fanów, by właśnie, a propos paintballu z Rojem, przenieść troszeczkę paintball z Rojem w środowisku Counter-Strike'a z paintball modem, gdzie będziemy mogli grać razem w drużynach właśnie w tą modyfikację Counter-Strike'a. Znów jawne oczywiście odwołanie do paintballu z Rojem. Będziecie informowani na bieżąco, kiedy już będziemy mieli najważniejsze kwestie pozałatwiane. Kochani, co nas czeka na najbliższe dni? W dniu jutrzejszym, myślę, sympatyczny z niespodzianką vlog moje urojenia z gościem specjalnym. Następnie kolejna, trzecia już część wyśmienitego, mi się wydaje, i myślę, że w tej opinii jestem osamotniony, koopa, kooperacji w Payday dwa beta. Jeśli chodzi o niedzielę, nadchodzi naprawdę potężne, grube Rojo Fun Games. To będzie naprawdę coś. No i tyle. To tyle, co mam nagrane, co mam przygotowane dla Was, kochani. Ok, następnie zostałem poproszony przez sklep C D P kropka P L o przypomnieniu, iż mają oni w swojej ofercie Divinity Dragon Commanda. Być może zajmę się tą grą w ramach long shorta, bo długością kampanii dla pojedynczego gracza podobno ten program nie grzeszy, a jako darmowy patch chyba po miesiącu wejdzie polonizacja właśnie tej gry. Także taki tip dla Was. Wersja pudełkowa do nabycia, jak i elektroniczny download. Ok, to przejdźmy sobie teraz, kochani, do kulturalnych, których troszeczkę się tutaj nam nazbierało. Mianowicie, już z góry dziękuję wszystkim i tym osobom należą się słowa uznania, jak najbardziej szacunek. Jimmy Basquiat, Centurion jeden pięć pięć pięć, Blaze Jolos, Alkalias, Karol Nowacki, Gothic dwieście dwadzieścia Full, Marcin Śródka, Misterio, Player Fuck, Smigolok, Smigololek Enzo i The Games Series Video. Gorące brawa dla tych osób. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie. I przechodzimy teraz do kanałów polecanych w liczbie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu. Grubaśnie. Sześciu, dobrze mówię? Siedmiu, przepraszam bardzo. Kochani, na pierwszy rzut leci Tajniaczek. Leci Tajniaczek z bardzo ym, e, fajnymi e, przeróbkami, podejściem do e, tematu, relacjami. E, bardzo ciekawy, fajny dobór e, gier. Naprawdę, polecam serdecznie kanał Tajniaczka o nazwie Tajny Kanał, po prostu. Następnie e, Marciom Games. Marciom Games, bardzo fajne relacje. E, miałem przyjemność poznać go osobiście, tutaj wiecie, o co chodzi. Um, naprawdę już nie tylko tapetki, fajne gry, ale widzę w nim potencjał jednak pod kątem fotoreportera, po prostu dziennikarza od relacji z różnych eventów, bo po prostu mu to wychodzi, a nie jest to jedyna osoba w dniu dzisiejszym, która, która, która czymś takim się pała, ale o tym za chwilkę.
Composure on the inside, bolster on the outside. Footstep taps
Kochani, Maciej Buszman, tutaj za dużo filmów nie ma, ale polecam wam serdecznie minifilm, tak? Coś takiego, trzydziestodwuminutowy Przemytnicy. Wybornie, wybornie, fajnie, klimatycznie e, zrobiony. Widać, że chłopaki się starali, by mm, wszystko było ok, zarówno pod kątem gry aktorskiej, rekwizytów, mm, otoczenia, statystów. Bardzo fajna, bardzo fajna sprawa. Jeśli macie wolne pół godziny, to zapraszam serdecznie, na pewno e, nie wyjdziecie z tego mini seansu zawiedzeni. Następnie, e, kochani, vlogi, audycje i let's playe Łono Posejdona. Łono Posejdona, słuchajcie, przesympatyczny facet, przekomiczne programy, świetny, po prostu świetny poziom zarówno edycji, yy, nawiki. Czuć, że po prostu gościu to kocha, a myślę, że niczego tutaj specjalnie nie zdradzę. Jest to osoba, która pracuje też przy Wiedźminie trzy i miałem przyjemność poznać typa yy, ostatnio w piątek. Słuchajcie, super, naprawdę świetne kanały. Pośpiesznie sprawdziłem jego kanał, bo nie wiedziałem, że po prostu taki człowiek mi gdzieś tutaj umknął na polskim YouTubie, także polecam serdecznie Łono Posejdona. Nie ma lipki, facet jest po prostu genialny, strasznie go lubię i myślę, że też go polubicie. Jedziemy dalej, kochani, Admiros. Admiros, jak sami widzicie, rozpierdol tematyczny, tak? Trochę tego, trochę tamtego, jeszcze na dobieżkę czegoś oryginalnego.
Composure on the inside, bolster on the outside. Footstep taps.
Bardzo fajne podejście do tematu, dobór gier, nacisk trochę na przygodówki, gry masakryczne pod kątem brutalności, jak i gry delikatne pod kątem ujmujących przygodówek. Można się delikatnie tutaj zatracić, polecam serdecznie Admiros Game On.
Następnie Enjoy On, informatyka w najlepszym wydaniu. Bardzo fajne takie wideo, em, audio kursy, jeśli chodzi o programowanie i nie tylko. Taki po prostu, myślę, kreatywny, edukacyjny tutaj, e, walor wiedzie prym, także polecam serdecznie. A na koniec również coś bardzo wesołego, sympatycznego, ciepłego i z duszą, sercem i pasją. Myślę, że wykończyłem tutaj, e, temat The Geek Duck. The Geek Duck, polecam serdecznie. Bardzo fajny, uważam, kanał, jeśli chodzi o kolekcję do subskrypcji dla Was, kochani. To było na tyle. Subskrybujcie, jeśli uważacie, że warto, bo ja do niczego nie zmuszam, ja tylko proponuję. Jeszcze raz serdecznie dziękuję wymienionym kulturalnym. Pamiętajcie, co nadchodzi e, przez najbliższe dni i nie tylko. Dragon Commanda, e, o Hektorze i oczywiście tutaj o Gram Charytatywnie, jak i o wspomnianym konkursie Sapphire. Kochani, dziękuję Wam serdecznie. Jeśli coś pominąłem, to przepraszam. Podam to za tydzień. Trzymajcie się, kochani. Serdeczna tarcza. Miłego weekendu. Hejos.